Jesteśmy na kortach tenisowych przy ulicy Ściegiennego. Rozgrywamy dzisiaj ostatni turniej w tym roku, zakończenie sezonu 2014.
Szczególnie mój drugi mecz to była masakra. Przegrałem drugi mecz, ale walczyłem do końca.
Słuchajcie, aj, spóźniony, nie, spóźniony, spóźniony, zupełnie spóźniony. Powinien wcześniej wejść na piłkę.
W rozgrywkach bierze udział 12 seniorów. Są to seniorzy z Gorlic, Grybowa, Bobowej. Jedna osoba w ostatniej chwili z Krakowa oraz 5 wychowanków szkółki tenisowej w Gorlicach. Są to juniorzy.
Mimo że to jest turniej amatorski, to uważam, że chłopaki dobrze grają i warto takie turnieje organizować i podtrzymywać tą tradycję i żeby tak to było nadal.
Gra się długo i dużo, to czucie uderzeń jest dużo lepsze. Gra się mało, niestety. Jest inaczej.
Mecze seniorów rozgrywane są według drabinki systemu do dwóch przegranych meczy. Jeden mecz również rozgrywany jest do wygrania 9 gemów, tak jak u juniorów przy stanie 8-8 klasyczny tiebreak.
W drabince seniorskiej jest zasada, że każdy zawodnik musi rozegrać co najmniej dwa mecze. Jeżeli przegrał dwa mecze, odpada z turnieju.
Jak on mi da tą silną i leci mi na forehand, ja podnoszę, bo jak boję się, że mnie zaboli ręka.
Ale Wygrywałem 4-2 i przegrałem do 4.
3 do 4 przegrał.
No.
Ale to tam minimalnie bym powiedział. Nie tak.
No, miałem jakieś tam kilka lin.
Nie miałeś mecz, bo kurde, jak, miałeś na 5-3, miałeś taką 5-2, miałeś piłkę i...
5-2. No, prawda.
Pan Mariusz.
Przerżnąłem.
Musimy zagramy, no.
Ja, musimy zagrać.
Dwa razy mi uratowała ta piłka. Raz ci slice opadł i raz ci krzywo się odbił na backhand.
Grało się fantastycznie. Do czasu. Do szóstego gema, później już nie grało się fantastycznie.
Zwycięzcą turnieju zostaje zawodnik, który nie przegrał żadnego meczu.
Ja pochodzę ze Skawiny pod Krakowem. Od czasu do czasu gdzieś tam pogrywam, więc ta forma nie może być wysoka. Ale na tym Grand Prix muszę powiedzieć, że mimo wszystko jestem z siebie zadowolony, ponieważ dwa mecze przegrałem, dwa wygrałem, więc nie jest najgorzej.
Pogoda nam w dniu dzisiejszym, mam nadzieję, że w jutrzejszym będzie dopisywała. Mam nadzieję, że wszyscy się tu dobrze czują i bawią. W ramach turnieju rozgrywany jest konkurs na zawodnika najlepiej serwującego, najskuteczniej serwującego, najszybciej serwującego.
Zebraliśmy się tutaj po meczach wszystkich na konkurs serwu. Pan Włodek dał nam wszystkie piłki potrzebne do serwowania i zaczęliśmy serwować kto szybciej.
No, ja go wygram.
Przyjechałem teraz na konkurs serwisu i ty go nie wygrasz.
Konkurs polega na tym, że zawodnik wykonuje 10 prób. Aby zostać sklasyfikowanym, musi 5 razy trafić w karo serwisowe.
Prędkość każdego serwisu jest mierzona i z pięciu najlepszych prób wyciągana jest średnia arytmetyczna. Przy jednakowej średniej arytmetycznej o zwycięstwie czy o miejscu w klasyfikacji na najlepiej serwującego decyduje najszybszy serwis.
Chciałem podziękować organizatorowi turnieju, panu Włodkowi Grądalskiemu, za organizację. Pogoda nam się udała. Wszystkie mecze zostały do końca rozegrane. Na szczęście obyło się bez kontuzji. Fajna impreza. Miejmy nadzieję, że takich więcej.
Jak już wiem, że takie turnieje tu się odbywają w Gorlicach, to przyszły rok jeszcze tu wystąpię i mam nadzieję, że zagram lepiej.
Nie wiem, czy to nie jest mój ostatni turniej, który wygrałem, bo młodzi chłopcy już grają coraz lepiej i już człowiek nie ma siły czasem ich dogonić. Gratuluję Norbertowi drugiego miejsca. Miał dwie piłki meczowe, mógł to wygrać. Nie miałem żadnych pretensji.
Żeby było coraz więcej. Trochę brakło dziewczynek, no ale na drugi rok może będą dziewczynki i będzie dużo lepiej.
Sezon tenisowy letni trwa w naszym klimacie krótko, bo zaledwie kilka miesięcy. Dlatego poczyniliśmy starania, aby ten sezon wydłużyć. Zakupiliśmy balon tenisowy, aby przykryć korty tenisowe. No niestety względy formalne, prawne nie pozwalają na postawienie tego balonu.